Przyznam, że już sobie tak pokupowałem sobie na przykład rzeczy, mam większość rzeczy odblokowane, no i mam premium, dostałem z misji klanowych. No więc tak czy siak, to... O jeny. Nie wiem, czemu mnie wylogowało. <laughs> Ale łączy już. Właściwie napiszcie mi w komentarzu, co to jest za czołg tutaj stoi w tle. Ja mam czwarty, nawet piąty poziom, a mi nie pokazuje, że... A ciągle pokazuje, że drugi. Psst. Więc takie XD, D, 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 D. Dobra, jak widzicie, tutaj chyba stoi A20. Właściwie 2 A20. Podejrzewam, że znowu będą kurczę reklamy, jak oczywiście zawsze na start. No więc... Oj. O. Już to widzicie, jak to wygląda. O. Nie, nie, nie. O. Oto i mój czołg. O, no, 23 godziny i 51 minut. Właściwie no. Dobra, otworzymy sobie, pewnie nic fajnego nie wypadnie. No, zobacz. Do ładowania wolnych PT. Ha. Właśnie, zobaczymy, ile jest za premium takie podstawowe na jeden dzień. 253 dni, 500. No dobra. No tutaj mogę sobie zrobić to, ale już wam mówię, na co ja tutaj sobie zbieram. Ja zbieram na to, albo na to, a na to to. No wiecie.
Mam tutaj 8000, więc dzisiaj będziemy robić sobie bitwy. No to dobra. Czas start. Bitwa będzie trwać. Bitwa, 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 bitwa. O nie, serio normalnie. Wiecie co, widzowie, podejrzewam, że wiecie, co się znowu ginę. Kolanka Destroyer. Kiedy patrz. No, znowu się spóźniam. Nie lubię inta, widzowie. No widzicie, co się dzieje. Oni mają w ogóle kawu. No błagam, no co? Aaaa. O! O! Co tu się dzieje? Ale kurde lagi. O! Co jest grane, Boże, ludzie? O tak.
Niezły strzał.
Dobra. Zniszczymy tego T30. Dalej, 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 dalej. Uuu! Przeciwnik zniszczony.
O. U. Koniec bitwy. Proszę czekać. Ty mi dasz, kurwa. Czekanie. Właśnie, przyznam, że często miałem premium właściwie ostatnio. Czekaj, to ja przyjąłem zaproszenie do Plutonu, czy nie przyjąłem? A, nie przyjąłem, dobra. Trudno. Dobra. Właśnie, zobaczmy, czy mogę tego... Czekaj, to ja... Hecara nie zbadałem do końca? Ile ja mam tu? Zero, no dobra. To Hetzera to ja nie będę badał. Wiecie, widzowie? A tak w ogóle to ja wolę wziąć tą drogę dolną po PZ4. Nie, dlatego że... A chwila. Badaj. Ej, może sobie D. Pojeżdżę sobie tym. Oczywiście wezmę swój kamuflaż, taki piękny, który ja mam tu sobie. Tylko nie wiem, gdzie on kurczę jest. O!
O. Odbie. Nie, błagam, co? No nie. Uuu, lalalala. No, ale co to, co? Otwórz. Dobra, ale... Może nawet jak to... O! A tym razem to co ja to dostanę? Kurczę, jeszcze bym dostał na 2 dni, gdybym miał... Kurczę, kupił przepustkę, ale nie zrobię tego, bo... No wiecie. Boże. Dobra. Gdzie pojadę? Albo może... Albo nie będę po prostu grał tym. Bo się będą na mnie wkurcze wkurzać. Dobra, bitwa. No jedziemy, widzowie. Middelburg. Dla mnie też najgorsza mapa. Wiecie? Ojej, Boga. Jak widzicie, jest 18:25. 7. 7 czerwca, poniedziałek obecnego roku.
W ogóle tego nie, to... Nie no, błagam. No. Aaaa. Tylko żeby było bez lagów. Ale pewnie będzie.
Trafienie w silnik. Tracimy prędkość. Weszło w masło. Przeciwnik oberwał.
Boże.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
O Boże. Ale lagi.
Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy. Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jeszcze raz i pójdź dach. Dostał! Jest nasz. Jeszcze raz i pójdzie w piach. Oberwaliśmy. Z wozu.
Nie no, ale jak laguje ciągle? A tak nigdy to ja nie miałem. Wiecie? Może przez nagrywanie. Nie no, ale że to niszczycielem jedzie. I to tym najgorszym? No masakra. O! No dobra, przejmuję. No zobaczmy, co będą tu robić.
Uuu. GG. 1 versus 2. Ale że co, proszę? 1v1. Nie no, błagam. Ale mogę się zniszczyć właśnie to przestaronowane, z tego co wiem. Co jest? Wysadził mu magazyn, amo. No. Tak czy siak, to wszystko dzisiaj. Mamy po prostu straszne lagi podczas tego nagrywania, więc... Papa widzowie! Oh yeah, boy, boy, bang, bang, bang. Oh yeah, boy. Zobaczmy najpierw tylko ile, jaką nagrodę. Nie no, ale że... Plus jeszcze 14 kasiorki. Uhu. Pięknie, pięknie. Dwie misyjki wykonane. I odbieram sobie skrzyneczkę. Co? I poziom już zabrałam.
Pociesz się, bo ja nic nie słyszę.
Czajcie widzowie. 50 tysięcy. Oh my god.
No dobra. Słuchajcie. No to może sprawdźmy, ile mamy. Bo ja poza 4D. Dobra, tak czy siak, widzowie. Biorę kamuflaż, może sobie coś kupię. No, ale nie. Chyba nie ma raczej co. Wiecie? Wolne miejsce jeden. Dobra, słuchajcie. Ja sobie coś tu jeszcze zainstaluję. Dicker Max. Dobra. No dobra, to pa, widzowie. Bye! Bye.